Wierzbno, mistrzyni Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży Drzonków 2019 w kategorii wagowej do 81 kg. Podejście trzecie.
Trzymamy nakrycie, nie zaciągaj, tylko poderwij.
Trener pan Adam Kraska przy pomoście.
Pełna moc. Ustawienie, noga rusza, poderwij. Szybko łokcie, oderwij się od tego pomostu. Grzbiet. Wisi do kolana, poderwij. Wysoko, łokcie. Jedzie. Dawaj, dawaj. Ustaw dokładnie. Mocno w gardzie, głowa wchodzi. Z całej pary wybicie. I głowa. Trzymaj.
Podejście zaliczone. Protokowicz Zuzanna uzyskała w boju 141 kg. 83 kg na sztangę, proszę.